Dlaczego Sławomir Mentzen tak zyskuje w sondażach? Czemu? Co się dzieje?
Nie chcę nimi o nich rozmawiać.
A w internecie?
Proszę mnie się nie pytać, bo mogłabym użyć bardzo y, nieprzyjemnych słów.
To na to właśnie liczymy, niech pani powie prawdę.
Tak kawał skurwysyna.
A czemu? Niech pani opowie czemu.
Proszę pana, nie lubię ludzi, którzy kłamią. I to jeszcze tak bezczelnie kłamią.
W jaki sposób skłamał?
Jak, chociażby z tym, co mówi o innych. A ja tego naprawdę nie znoszę.
Co mówi o innych? Niech pani ten powie ten konkret.
Nie będę mówiła konkretów. Nie lubię tego człowieka i może na tym skończmy.
Czemu Sławomir Mentzen tak rośnie w sondażach?
Melduję, głosuję na pana.
Na, na, na mnie?
Tak, i na Wałęsę. Że...
Rośnie tak w sondażach i jest zagrożeniem dla rządu Tuska i Trzaskowskiego, że wytoczyli wszystkie działa.
Kur, Trzaskowskim?
Tusk z Trzaskowskim, co no? Są, boją się Sławomira Mentzena.
A co ty mówisz? To, to są kameleony, kurne, chłopie. To, to się nie nadają do Polski. Ja nie wiem, kto ich wykształcił, kto ich wychował. Czy to Polska ich chowała w ogóle?
Ale ja nie rozumiem.
Sławomir Mentzen, taki kandydat na prezydenta.
Konfederacji.
Mhm.
Nie, nie lubię tego kandydata, więc
Niech pani opowie, dlaczego, czemu, co mu brakuje?
jest za bardzo bezczelny.
Wobec kogo?
Bo, bo wobec społeczeństwa.
Niech pani opowie,
No jest, no wygaduje różne głupie rzeczy wbrew narodowi, wbrew temu, co mówił poprzednio, teraz mówi co innego. Jest...
jak, jakie te konkrety, jakby pani chociaż jeden podała, byłbym bardzo wdzięczny.
O Ukrainę chodzi też.
Co na przykład z Ukrainą? W sondażach.
Nie wiem, ja.
Powiem panu dlaczego są, po prostu chcemy zmiany. Młodzi ludzie żyją ponad dwadzieścia lat za, podczas popisu. Nie znamy innych, innych rządów.
Tak, tak. Pora na to, żeby to odgonić, od, odsunąć. Cokolwiek, aby nie jedni i drudzy, bo toż ja już swoje przeżyłem, wiem jak jedni i drudzy. Nic nowego nie, nie wprowadzają, tylko to samo jest mielone w koło i to samo.
Nie no, wprowadzają nowe podatki na przykład.
No tak, no tak, to ja wiem doskonale.
Nowe regulacje i tak dalej.
Do młodych trzeba mieć zaufanie, młodzi są przyszłością. A nie dziady stare, które starsze ode mnie siedzi za tym ledwo kimietami, co można zrobić. Tylko religia na pierwszym miejscu, kościół i, i te inne pierdoły tam.